Nieznajomość prawa nie zwalnia z obowiązku jego przestrzegania. A ponieważ prawo bywa bardzo zawiłe, taka nieznajomość może słono kosztować. Ten program ma Ci pomóc w miarę bezpiecznie poruszać się w meandrach prawa. Nawet największy postęp medycyny nie jest w stanie wszystkim zapewnić zdrowia. Choroba pracownika powoduje jego niezdolność do pracy. I o tym dziś porozmawiam z mecenasem Tomaszem Olszewskim. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Tak to już jest, że człowiek zanim podejmie pracę, musi być zbadany przez lekarza, czy jest zdolny, czy jest zdrowy do tej pracy. Kto wydaje takie orzeczenie? Każdy lekarz?
Nie, lekarz medycyny pracy. Przed przystąpieniem do wykonywania pracy musimy oczywiście udać się na tak zwane badania wstępne, które mają na celu zweryfikować, czy nasz stan zdrowia umożliwia nam podjęcie pracy, no i przede wszystkim wykonywanie jej na tym stanowisku, na którym właśnie tą pracę mamy zacząć, bo w takim wniosku, takie badanie oczywiście jest wskazane stanowisko pracy, powinny zostać wskazane ryzyka, jakie się z nią wiążą. No i obowiązkiem lekarza jest zweryfikować, czy nasz stan zdrowia mieści się w takich ramach, że nie będzie nas to narażało na zbyt duże, duże ryzyko utraty zdrowia.
Czyli to jest badanie pod kątem konkretnego stanowiska. Nie takie ogólne, tylko
Dokładnie. Dokładnie. To jest badanie, które ma być podstawą dopuszczenia nas do pracy.
no to jest badanie wstępne, ale czy takich badań musimy przejść więcej w życiu zawodowym?
No tak, później są tak zwane badania kontrolne, które są wykonywane najczęściej co 5 lat, co do zasady, ale oczywiście są takie sytuacje, są takie stanowiska, gdzie te badania powinny być częściej wykonywane. Chociażby mówimy tutaj o takich zakładach pracy, gdzie jakby ich świadczenie jest związane z większym ryzykiem utraty zdrowia, gdzie jest badany na przykład stan ołowiów czy innych środków związanych właśnie ze środowiskiem pracy. No i tacy pracownicy są częściej poddawani takim badaniom i jeżeli te normy są przekroczone, to najczęściej są czasowo odstawiani od pracy, żeby te normy były zminimalizowane.
A czym jest niezdolność do pracy?
Niezdolność do pracy jest taką sytuacją, kiedy nasz stan zdrowia uniemożliwia nam bez narażania nas na pogłębienie tego zdrowia, wykonywanie czy świadczenie pracy. No i lekarzem, który stwierdza taką niezdolność, jest lekarz orzecznik Zakładu Ubezpieczeń Społecznych.
Zawsze?
W
W przypadku zwykłej choroby też?
pierwszej kolejności, no bo tak, bo możemy mówić o czasowej niezdolności do pracy albo stałej niezdolności do pracy. Jeżeli chodzi o, bo oczywiście niezdolność może być związana z najzwyklejszą chorobą,
No właśnie, zachorowałem, jestem niezdolny do pracy, tak?
to mówimy o tak zwanym L4, tak? I powiedzmy L4 do 30 dni, no to jest niezdolność, która jest czasowa, krótkotrwała i nie jakby nakłada na nas czy na pracodawcę żadnych dodatkowych obowiązków, czyli wracamy do pracy i ją wykonujemy. Natomiast jeżeli ta niezdolność przekracza 30 dni, to wówczas taki pracownik jest właśnie zobowiązany do tego, żeby poddać się dodatkowym badaniom, które mają stwierdzić, czy jest zdolny do tej pracy, czy nie.
A kto takie zwyczajne zwolnienie, niegdyś zwane właśnie L4, może wystawić? Każdy lekarz?
No najczęściej takie zaświadczenie wystawiają lekarze pierwszej pomocy, lekarz ogólny, ale też może się tak zdarzyć, że jakiś specjalista, no bo te schorzenia, które mogą wystąpić, no one mogą mieć też jakby charakter pozaogólny, czyli być związany właśnie z jakąś tam konkretną chorobą. No i tutaj wówczas specjalista też taką możliwość ma do tego, żeby nam wystawić takie zaświadczenie.
Dobrze, chorowaliśmy na przykład 3 miesiące. Czy po zakończeniu takiej choroby możemy po prostu przyjść do pracy, czy
Nie, nie. Pracodawca jest zobowiązany do tego, żeby skierować nas na badania kontrolne, które właśnie stwierdzą, czy ten okres naszego leczenia, tej rekonwalescencji przebiegł pozytywnie i czy jesteśmy zdolni do tego, żeby na dotychczas zajmowanym przez nas stanowisku podjąć tą pracę. No jeżeli nie, no to istnieje oczywiście możliwość przesunięcia nas. Jeżeli jest taka możliwość, to pracodawca może nas przesunąć na inne stanowisko, a jeżeli nie, no to najczęściej musimy poddać się dodatkowemu leczeniu.
zakładam, że dostałem zwolnienie lekarskie na 10 dni, ale po 5 się lepiej poczułem. Czy mogę się stawić w pracy?
Oczywiście pracownik ma możliwość skrócenia L4, no ale to musi być w uzgodnieniu z lekarzem. Pracodawca, jeżeli wynikająca z zaświadczenia lekarskiego niezdolność jest dłuższa niż nam się to wydaje, no to wówczas nie ma prawa do tego, żeby nas dopuścić do pracy, no bo naraża się na negatywne konsekwencje. A co więcej, my bez uzgodnienia tego z lekarzem, no co do zasady nie powinniśmy przerywać takiego L4, bo jeżeli podejmiemy pracę w trakcie L4, no to wówczas narażamy się na utratę zasiłku chorobowego. I to za cały okres. I to za cały okres, no bo dopuszczamy się sprzeniewierzenia jakby temu świadczeniu, które zostało nam wystawione na poratowanie zdrowia, czy w okresie, kiedy chcemy poratować zdrowie.
A co grozi pracodawcy za dopuszczenie do pracy pracownika takiego chorego, czy powiedzmy bez tego wstępnego badania?
No oprócz potencjalnych kar, czy upomnienia, które może nałożyć Powiatowa Inspekcja Pracy, no to najczęściej grozi mu grzywna i ona jest tak w granicach od 500 zł nawet do 30 tysięcy.
To się nie opłaca.
Nie opłaca się.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
A Państwa zapraszam na następny odcinek w Meandrach Prawa.